Kolejny punkt, gdzie przespaliśmy noc. Również znajduje się tutaj zrzut, to zaraz pokażę. No, zrzuty niestety <laughs> wyznaczają też trasę w pewnym sensie, ponieważ potrzebujemy zrzutu co 2 dni na taką ilość osób. Także kibelek się szybko zapełnia i trzeba zawsze szukać tego zrzutu. Na szczęście na terenie Hiszpanii czy Portugalii nie stanowi to takiego problemu jak w innych krajach. No i tutaj stanowisko, gdzie wjeżdża kamper, wylewa szarą wodę. Tutaj pod tą klapą wylewamy kibel. A tutaj mamy wodę. Takie dwustronne stanowisko. Oczywiście wracając do tematu kaset, można też to rozwiązać, jak ktoś ma większego